Może wjeżdżać.
Ripkat, uczymy cię teraz, dojeżdżasz.
<laughs>
Chłopie, kiedy tak ostatnio zrobiłeś?
Nigdy.
Ja nie robię takich rzeczy.
Ja pierdolę, właśnie to jest to.
Ale kurwa co?
Niech kurwa jakiś pet wychyli, no nie mówcie mi, że patrzę na cztery terrorki, bo to pierdolne zaraz.
Kurwa, weźcie ode
Mogę tego, nie mogę znaleźć tego zabijki, nie dam rady, przepraszam.
Dobra, dobra, bo ja nie wytrzymam tego.
Psycha mi siadła.
Rozpierdalam pieniądze, patrzcie. Tutaj leży cluster strike, a wy mi go musicie puścić, dobra?
Nie.
Skorup, zrób to, Skorup, zrób to!
Ale gdzie są te ludzie?
No puść tego klastera, kurwa, je.
A tutaj na górze trzech.
Gdzie?
Tu jest trzech.
Puść klastera, puściłeś?
Nie!
Klastera puść, ja wjeżdżam!
Zasłuczy, przestrzeń, za, przestrzeń zatłoczona!
No i chuj, wjechałem. Ja pierdolę.
Walę teraz!
Na klastera zatłoczono, tak?
Walę teraz!
Na klastera, kurwa, zatłoczono.
Ja puściłem nalot, ja puściłem nalot.
Dwóch powalony.
Amades zajebał dwa fragi, ale.
Jeżdżam, widzę.
Vallahi şaka gibi.
No.